Cześć Paweł, przedstaw nam się najpierw, proszę.
E, witam serdecznie, mam na imię Paweł, w zasadzie zajmuję się szkoleniami, aczkolwiek całą firmę zbudowałem rzeczywiście na, na internecie, na Facebooku. Teraz bardzo dużo TikToka używam, który też pomaga i zajmuję się survivalem, ale to później.
Mhm. No właśnie, dzisiaj będziemy rozmawiać o krótkich formatach wideo. W jaki sposób zacząć tworzyć wideo, jak dotrzeć do pierwszych osób i zacząć w ogóle budować społeczność?
Ogólnie pytanie, jaki biznes prowadzimy, bo ja mam dość atrakcyjny ze względu na, na swoją pracę. E, przeróżne rzeczy pokazuję w przeróżnych miejscach Polski i tak dalej. I to jest gdzieś tam atrakcyjne. Natomiast y, każdy biznes, myślę, że jeżeli, jeżeli chodzi o media społecznościowe, dzisiaj musicie robić dynamicznie. Mamy bardzo duże przebodźcowanie tak jakby każdego oglądającego. Ja sam się łapię na tym, że siedząc na TikToku spędzam nagle godzinę, ale człowiek szuka, szuki, szuka bardzo szybkich informacji dynamicznych, tak? Także na przykład pytanie, jaką macie grupę docelową, bo ile ja mam średnią, czy na YouTubach, czy na Facebookach, czy na TikTokach, między właśnie ten taki najlepszy target sprzedażowy przede wszystkim, to jest między tam dwadzieścia parę a trzydzieści pięć lat, to też ci ludzie już szukają szybkich dawek informacji.
Mhm.
I myślę, że tutaj fajnie jak się, na przykład TikTok jest bardzo prosty w obsłudze. Niektórzy dopiero go zaczynają używać. Ja żałuję, że go nie zacząłem używać dwa lata temu, bo już dostawałem sygnały, że zaora rynek. No i zaorał. Dlatego teraz mamy rolki na Instagramie i na Facebooku. Tam można bardzo szybkie sceny robić, używać trendów muzycznych, używać trendów hashtagów, niekoniecznie z wa- powiązane z waszą branżą. Tak jak ja mam survival i zazwyczaj robię jakiś film, nie wiem, budowa rodzaju ognisk czy coś i używam hashtag oczywiście szlendi jako ksywka, bo mam taką branżową, partyzanci Lubelszczyzny, bo to jest mój kanał, moja firma, wszędzie dostępna i, i trendy, nie? I używam hashtagów branżowych, czyli survival, przetrwanie, coś tam, kryzys, wojna i tak dalej, bo to się klei. Ale jak jest na przykład hashtag, nie wiem, jakieś takie dla ciebie, czy jakieś takie pierdoły, które są naprawdę notowane bardzo wysoko, to też się je wpisuje. I na przykład często jest tak, na przykład znalazłem lukę w Facebooku, ona już powoli zaczyna, widzę, być dostrzegana, zaczyna już cięcia małe robić, ale zdradzę Wam sekret, że praktycznie podwoiłem w pół roku media społecznościowe na Facebooku przez TikToka.
Mhm.
Powiedzieć jak?
Mhm. Powiedzieć.
<laughs> Powiem, wszystkim mówię.
<laughs>
Słuchajcie, yy, tak, rolka na Facebooku czy na Instagramie żyje sobie też na bazie jakichś hashtagów do docierania bezpośrednio do klienta w obszarze zainteresowań, tak? Algorytmy mediów społecznościowych wyłapują obszary zainteresowań. My klikając odpowiednie rzeczy, interesując się czymkolwiek na Facebooku, to mamy taki katalog, tak? Tam Sztuczna inteligencja nas szufladkuje. Nawet nie wiecie do jakiego stopnia. Wszystko mają na nas. Socjologiczne po prostu tam patenty. Ale zauważyłem, że jak ja robię TikToka właśnie i montuję go, on mi się zapisuje na telefonie, w dysku. I tego samego TikToka ja wrzucam na partyzantów do siebie. W sensie tam partyzanci Lubelszczyzny, na Facebooku. I tam nie daję żadnych hashtagów, tam jest filmik. Wrzucam, ma, nie wiem, dwa zdania, opis, że na przykład instrukcja, jak zrobić coś tam. I jest fajne z muzyką, oczywiście muzyka to też jest bardzo istotny element, bo tam jest, są gatunki muzyczne, które są teraz na, na, na topie i one też inaczej są układane. Ale zauważyłem, że Facebook i jego algorytmy tak jakby z klucza, który film, z którego film się składa, wychwytują hasztagi TikTokowe i nagle te same, i nagle film, który stoi sobie tam często dzień, dzień półtorej na Facebooku, ma kilkanaście tysięcy tych zasięgu.
Mhm. Mhm.
Nagle, to było pół roku temu, to było ogromne strzały, nagle milion, dwa, trzy miliony. I na przykład film ma dziesięć tysięcy polubień, ja na przykład, nie wiem, wtedy miałem trzydzieści tysięcy fanów, a tam nagle pięć tysięcy, osiem tysięcy polubień. Ja wchodzę w te polubienia i dziewięćdziesiąt pięć procent to nie są moi fani. To są osoby, które nagle dostały filmik sugerowany, bo użyłem hashtag typu, nie wiem, kalafior. I na przykład ci fani kalafiorów nagle mój film dostali. E, niezły bajer, słuchajcie, osiągałem, teraz mam fanpage sześćdziesiąt dwa tysiące obserwujących, e, zasięgi w milionach, tak? I na przykład rekord to był sześć i pół miliona zasięg i trzy i trzy miliona aktywności, to było gdzieś miesiąc temu.
Super.
E, nawet, nawet teraz zresztą dzięki temu tam różne portale internetowe podjęły ze mną współpracę, na przykład Onet, tak? Niedługo moje filmy będą na, na Onecie latać w zasadzie już na dniach.
Rewelacja.
Ale tam to był taki strzał i naprawdę zauważyłem ogromną klikalność, tak? I, i dalej to działa, jest mniejszy już zasięg, ale jest większy niż film, który ja sobie wrzucam po prostu jako relację albo na przykład jako sam film na, na fanpage. Mimo sześćdziesięciu paru tysięcy ludzi, on tam ma słabo, ale i tak TikTok jak użyje, i tak wyskoczy.
Mhm.
Na dziesięć filmów naprawdę gdzieś tam większa połowa na kilkaset tysięcy wchodzi, nie?
I tak na koniec Twojej takiej kilkuminutowego Twojego udziału online w naszym panelu chciałam zapytać o pomysły na filmy. To ma być jakieś wąskie zagadnienie, szerokie. Co na co dzień publikujesz?
No ja biorąc pod uwagę moją branżę ciekawą i trend teraz, bo świat jest dziwny, tak, wojny, wirusy, tak, i nagle ludzie zaczynają szukać wiedzy, to ja mam strasznie dużo pracy Zresztą już i program na telewizyjny na koncie w produkcji drugi i tak dalej, dużo się dzieje. Jest to trend teraz, bo przychodzą do nas klienci już korporacyjni nawet, bez problemu. Natomiast nawet każdy film, który robię, to staram się go robić dynamicznie, czyli nie robimy takiego monologu. No wiadomo, jeżeli przekazujemy jakąś fajną wartość wiedzy w postaci przemowy, no to, to się nic nie tnie, tak? Nie robi się jakiejś dynamiki. Ale jeżeli robimy na przykład, ktoś ma salon fryzjerski i załóżmy klient wyraził zgodę, że spoko, jego twarz może być opublikowana i robicie na przykład szybkie ujęcie, nie wiem, nawet jak się tabliczka na drzwiach odkręca, że otwarte, tak? Że się sekunda na złapanie za klamkę, nagle gość siada, przed ograć głowę, tak? Przed na przykład zabiegiem fryzjerskim. Coś tam w trakcie, tu bliskie ujęcie na nożyczki, tu włos spadł, tu coś tam. Dynamikę musicie utrzymać. I do tego jeszcze do, odpowiedni dobór muzyki i wtedy taką mamy fajną, nie? Strzał i efekt końcowy, jeb, piękna głowa, ładnie obcięta fryzura. Przed i po, żeby był ten taki angaż. Ale też tego nie można robić na minuty, dwie, bo ludzie są przebodźcowani. Oni potrzebują. Dlatego ten system zmieniania błyskawicznie kadr jest tak ważny, bo wtedy klient jak się już zawiesi, to on cały czas mu szybko blaski mijają, a nie tak, że się no, tam filmowanie od góry do dołu bez sensu.
Mhm.
Zaraz przewinie, bo tu mamy ten kciuk ciągle lata, nie? To choroba cywilizacyjna.
<laughs>
To, to na pewno dobra muzyka, a jeżeli nawet robicie sam monolog i chcecie mieć czysty dźwięk, to też użyjcie trendu dźwięku, taki tu haczyk, ale można go wyciszyć. I na przykład algorytm użył dźwięku, ale wchodzicie na przykład, czy wy chcecie być głośniejsi, czy muzyka, ale muzykę możecie pierdzielnąć do zera, nie? Ona w ogóle nie gra, ale się świeci.
Mhm.
Czyli już wchodzi film w kategorię tych użytych muzyk, tego utworu, który został użyty. Taki bajer, nie? A nie, w ogóle nie leci. Do zera.
Super.
Ja po prostu nigdzie nie byłem na szkoleniu, jestem samoukiem. No ale pracuję na tych mediach, zbudowałem na nich firmę, no w branży teraz nie wiem, czy nie, że narcyzm, ale chyba zaorałem rynek, tak? Także tam mam co robić, ale ja też lubię to, co robię, także to też w pracy się na pewno dobrze oddziaływuje, aczkolwiek media społecznościowe, no to niestety, no góra, tak?
<laughs>
YouTube prowadzę, no ale YouTube to YouTube, tam nie mam pojęcia, jakie są zasady, żeby to zassało, ale Facebook czy Instagram, Instagrama nie czuję za bardzo, ale TikTok w połączeniu z Facebookiem naprawdę jeszcze jest ten, ten bajer. Ale na przykład właśnie wracając do opublikowania filmu z YouTube'a na Facebooku, masakra, jest od razu wszystko wycięte. Jest tak beznadziejne są zasięgi, to jest z automatu, bo pod... kiedyś to była konkurencja, dlatego ten, jeszcze wykorzystujemy ten czas, że, bo za chwilę Facebook udupi po prostu TikToka, no bo to jest konkurencja.
Jasne. Póki co y, życzymy Ci udanych upraw z tego zaorania i udanego wyjazdu i bardzo dziękujemy za te tipy.
A o tej porze, jak będzie filmik, to pewnie będę w drodze do Włoch, także chciałbym być, ale, ale mam wylot, delegacja. Też dziękuję bardzo.
Trzymaj się i dziękujemy pięknie.
Pa.